No dzień dobry, z tej strony redaktor naczelny magazynu The A R Q. Moi drodzy, chciałem serdecznie powitać wszystkich nowych obserwujących tutaj na Instagramie. Przybywa Was dziennie dziesiątki, a zdarzyło się już kilka razy, że były to setki. Podobnie sprawa wygląda na naszym kanale na YouTube, gdzie zbliżamy się do piętnastu tysięcy subskrypcji, tak więc fajnie. Natomiast jeżeli jeszcze nie mieliście okazji odkryć, czym jest The A R Q, to jest to magazyn, który charakteryzuje się naprawdę pięknym layoutem, takim nietuzinkowym. Stawiamy sobie estetyzm bardzo wysoko na naszej liście. Na naszej stronie nie znajdziecie ani jednej reklamy, natomiast znajdziecie bardzo dużo inspirujących treści, ponieważ specjalizujemy się w kampaniach wizerunkowych, piszemy o dobrym designie, nowych technologiach, motoryzacji i kulturze. I właśnie tworzymy autorskie edytoriale dla naszych klientów, dla przedsiębiorców, startupów i artystów. Tak więc odsyłam Was na w w w kropka the ark kropka p l. Koniecznie szukajcie nas w social mediach i oglądajcie nas na YouTubie. A wszystkich nowych witam na pokładzie.